Dziś pokażę Wam, jak przygotować Johnego Silverhanda drink znany z gry Cyberpunk 2077 i wygląda on właśnie tak.
Najpierw syrop z agawy bądź klonowy. Następnie parę kropel absyntu. Tequila. Papryczka chili. Mieszamy. Dodajemy lód i mieszamy ponownie. Wypełnioną lodem szklankę zalewamy. Dodajemy piwo. I gotowe. Całość możemy aromatyzować limonką bądź chili.